Maria Valtorta. Zeszyty z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. dwudziestego drugiego maja. Doświadczenie miłości Boga. Nie potrafię się dobrze wysłowić, prawdopodobnie dlatego, że jestem polnym kwiatem, zrodzonym, wyrosłym, rozkwitłym jedynie z woli Jezusa i nie znam mistycznego słownictwa, nie znam niuansów ascetyki, nic. Kocham, ponieważ kocham. Żyję, jak Bóg pragnie. Raduję się lub poddaję temu, co Bóg mi zsyła lub na co zezwala. Lecz nie potrafię nazwać po imieniu takiej czy innej rzeczy, której doświadczam. Ojciec Migliorini zadaje mi pytania, na które nie potrafię odpowiedzieć. A ponieważ nie chcę nikogo wprowadzać w błąd, dając o sobie pojęcie nieodpowiadające rzeczywistości, mówię pokornie to, co wiem, tak jak wiem i nic poza tym. Być może ojciec, czytając i rozmawiając ze mną, lepiej ode mnie zrozumie, w jakim punkcie się znajduję. Niedawno zapytał mnie ojciec, czy kiedykolwiek byłam do tego stopnia pogrążona w Bogu, że nie dostrzegałam już niczego innego. Otóż nie wiem, czy dobrze zrozumiałam, co ojciec ma na myśli. Jeżeli mówi ojciec o ekstazie, tak jak się ją zazwyczaj rozumie, z pewnością nigdy jej nie doświadczyłam. Jeżeli natomiast mówi ojciec o tym odczuciu ekstatycznym, w którym żywotność ludzka nie jest unicestwiona, lecz cała skoncentrowana na jednym punkcie, ześrodkowana w nim, tak iż wszystko inne traci wartość i żyje się pośród rzeczy powszednich, jakby się było spowitym szatą, która od nich oddziela i chroni, stwarzając wokół nas jakby ognistą zasłonę, wewnątrz której poruszamy się i działamy, patrząc jedynie na blask, który nas przyciąga. Wtedy tak, doznawałam tego wielokrotnie. Cały świat, który napiera na nas dokoła, traci kształt i wartość do tego stopnia, że jawi się nam chwilami jako coś chimerycznego, podczas gdy prawdziwą rzeczywistością jest to, co siły naszej duszy wielbią, wchłaniają, przeżywają.
Nie wiem, czy wyraziłam się jasno. Sądzę, iż gdyby to trwało, mogłoby zabić w krótkim czasie. Wierzę jednak również, że kto przeżył choćby jeden raz takie doświadczenie mistyczne, pozostaje nim naznaczony przez całe życie. Jest to jak gdyby wzrost naszego życia duchowego, przejście od wieku młodszego do wieku starszego. Dlatego po każdym zanurzeniu w tym doświadczeniu mistycznym wzrastamy w łasce i mądrości nadprzyrodzonej. I tacy pozostajemy na zawsze, jeżeli potrafimy być tego godni. To nie wszystko. Wierzę też, że jeśli nawet wskutek ludzkiej słabości zdarza się nam od czasu do czasu jakiś wybryk, lecz bez udziału naszej złej woli, łaska wcześniej uzyskana nie znika. Owszem, zostaje osłabiona, tak iż opóźnia się wydarzenie nowego zanurzenia w radości smakowania i oglądania istoty Boga. Sądzę, że właśnie tym jest owo doznanie. Lecz nie traci się uzyskanego dobrodziejstwa. Traci się je jedynie działając z uporczywą, świadomą złośliwością. Trzeba sobie uświadomić, że ta radość, która nas odciąga od zmysłowości ludzkiej, aby zanurzyć w ponadzmysłowości boskiej, dana jest nam przez Boga, a zatem przez istotę, która nie trwoni swoich darów, rozdając z nierozważną rozrzutnością. Dlatego zakłada się, że wraz z darem daje on dodatkowe siły, które mogą uczynić nas zdolnymi do obrony Jego daru w nas przed nieprzyjaciółmi istniejącymi w nas samych, ciałem, namiętnościami i tak dalej, i tak dalej. I dlatego jedynie zamierzona świętokradcza złośliwość może spowodować, że staniemy się niezdolni zachować w sobie dar Boży. Obym tylko dobrze się wyraziła. Lecz powtarzam, jestem analfabetką w dziedzinie wiedzy mistycznej i dlatego za pomocą ludzkich słów wypowiadam to, co jest ponadludzkie. Dziś nasunęło mi się pytanie, na które pilnie chciałabym poznać odpowiedź. Czy wysłuchał moich modlitw w tych dniach? Czy osiągnęły cel, w jakim je odmawiałam? Nie pytałam Ojca o nic, składając także i tę małą ofiarę na stosie, na którym płonę dla tak wielu rzeczy, na tyle sposobów. Wydaje się, że to głupstwa, lecz nieraz wymagają prawdziwego wysiłku.
Aby je dopełnić, trzeba się wiele natrudzić. Och, Ojcze, jakąż udręką jest miłość! Miłość, kiedy spada z całą swą siłą na serce, które jest zbyt małe, aby ją pomieścić. Och, Ojcze, jak dobrze rozumiem pragnienie, potrzebę zakochanych w Chrystusie, aby ich żar otoczyć samotnością. Jak bardzo pragnę nocy, która daje mi sposobność bycia samą, kiedy miłość mnie upaja, torturuje, wywołuje łzy i śmiech. Gdybym mogła Ojcu pokazać, czego doświadczam, w niektórych chwilach pojmuję, jak można umrzeć z miłości. Jednak za żadne skarby świata nie chciałabym być pozbawiona tego najsłodszego uścisku, będącego agonią dla ciała, które nie może znieść jego siły i czuje się przezeń miażdżone, a błogosławieństwem dla ducha. Myślę o jednym zdaniu z pieśni nad pieśniami, którego wspomnienie krąży w moich myślach. Połóżcie mnie na kwiatach, oprzyjcie o jabłoń, bo chora jestem z miłości. Wydaje mi się, że tak mówi i mówi bardzo dobrze, gdyż rzeczywiście wyniszczeni przez miłość czujemy się osłabieni.